Witajcie wszyscy bardzo serdecznie gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale, ale jeszcze zanim przejdziemy, chciałam podziękować 5 ostatnim subskrybentom oraz moim kochanym wspierającym. Kupiłam Star Ridera na zawsze na tym moim drugim koncie, bo była promocja. I stwierdziłam, biorę. I kupiłam Star Ridera na zawsze. Ogólnie okienko ze Star Riderem wyglądało kiedyś inaczej, bo ta postać jest spłaszczona. Ich lekko przygniotło, nie? Graj. Dobra, i mamy Star Rider na zawsze. A co jest najlepsze w Star Riderze na zawsze? Ubrania, których jest mnóstwo. Nie wiem, czy mogę wszystkie odebrać, bo nie mam poziomu gracza niestety, mam poziom <laughs> drugi, więc zabójczy ogólnie nie jest, ale czekajcie, tu możemy, także bierzemy rękawiczki, czapeczka, okulary. Dobra, zrobimy tak na szybko na razie, dobra? No kurde. Dobrze, że mam pusty ekwipunek na razie. Już nie mam. Patrzcie, jak szybko poszło. Jezu, ile ubrań. Może będę chociaż lekko szybsza, nie? Dzięki tym ubraniom. I będę jakoś wyglądać. Od razu sobie zrobię taki ładny porządek i będzie w końcu mądrze to posegregowane, nie jak na tamtym koncie. Dobra, ujdzie, myślę, nie? No ujdzie jakoś. Jakoś bardzo crazy, ale jakoś, tak? Najważniejsze to jest jakoś, tak? Nie zgit dla mnie. Dla mnie jest w porządku. To tak, powiedzmy, prawie w porządku. Czemu ja mam ikon włączonych? Ogólnie jest włączony odkurzacz. Nie mam pojęcia, czy go słychać. Mam nadzieję, że nie. Dobra, dostępny. Mam drugi poziom w końcu. Akt własności Morland, Thompson, Thomas, Jezu, Thompson, Boże! 8 lat grania w tą grę i pomyliłam jedną z głównych postaci, nie? Jezu. Dobra, jeśli znajdziemy akt własności stajni, na pewno udowodnimy, że ziemia jest moja. I w ogóle nie kojarzę tych zadań, wydaje mi się, że ich nie było. Naprawdę mi się tak wydaje. Morlandowie uprawiają tę ziemię od pokoleń, ale należała do Holbrooków. Stary Jasper Holbrook zaoferował mi ją w posagu, kiedy ożeniłam się z jego córką Catherine. To miał być początek pięknego życia. Wróćmy do aktu, na pewno nie ma go w domu. Sprawdziłem pod łóżkiem i tak dalej. Okej, a może ma go pani Holdsworth? Jest moją księgową, mieszka w domku ze stajnią koło plaży. Mógłbym cię prosić o podjechanie tam i porozmawianie z panią Holdsworth? Ja w tym czasie poszukam jeszcze tutaj. No dobra, lecimy do pani Holdsworth, teraz ją poznamy, no moja idolka, tak? Uwielbiam panią Holdsworth. Znajomi, chyba znajomych żadnych nie mam ogólnie. Muszę jakiś mieć, bo tak trochę biednie się czuję, nikogo nie mam, dosłownie. No cóż, jest jak jest. A mam w ogóle włączone zaproszenia?
No, to włączymy nagle. Będzie włączone. Tym razem będzie włączone. Zobaczymy, czy będą jakiś znajomych tutaj. Pierwszy film z tego konta jeszcze nie wleciał, więc ogólnie nawet nikt nie ma prawa mnie kojarzyć. Cześć, jesteś w samą porę na herbatę. Usiądźmy i powiedz, z czym przychodzisz. Dobra, dobry deal, tylko podgłośnij jeszcze grę trochę, bo mi za cicho jest. O matko, nie tak głośno. Teraz jest w porządku. Jezu, ale pszczoły słychać. Herbatka, herbatka. Thomas nie może znaleźć aktu własności stajni i powiedział ci, że ja mogę go mieć, bo jestem jego księgową? <laughs> O, rety. Żadna ze mnie księgowa, parę razy pomagałam mu z jakimiś obliczeniami. Mój przyjaciel niesamowicie sobie radzi z końmi, ale nie potrafi zapanować nad biznesem. Obawiam się, że Thomas nie ma nic poza obietnicą posagu Jaspera. Niestety Katrin zmarła przy porodzie, zanim akt przeszedł w jej ręce. Pogrążony w żałobie Jasper rzucił winę za jej śmierć na Thomasa i od tego czasu z nim nie rozmawia. Ej, to jest w ogóle bez sensu, no bo jak jego żona zmarła przy porodzie, to jakim cudem ma to być wina męża? Jakim cudem? Bez sensu to jest, bez sensu. Nigdy nawet nie poznał swojego wnuka. Oczywiście nie było też dyskusji na temat własności jachtów. O matko, nowy poziom! Trzeci! Nie no, robi się poważnie. A mogę usiąść i z nim rozmawiać? Ojej. Oj, coś chyba nie pykło tutaj, nie? Coś tu chyba nie wyszło. Jasper przeszedł na emeryturę i przeniósł się na farmę leniwą dość daleko od Moorland, ale wciąż ma w okolicy stodołę. No tak, tak, znamy tą stodołę. Dobra, nie tłumacz mi, ja znam. O matko, ale lubię też lewitować. W ogóle, jak ta postać ma tak dziwnie głowę, Boże! Mega nienaturalna pozycja, naprawdę. Chodź, koniu. No, czy ty możesz... Czy ja mogę? Pff. Ej, bo gra mi się zepsuła! Czy ja mogę? Ej, no, koń mi... Przysięgam, że mi... Podwózka. Dobra, tak to chyba ogarniemy. Niby daje to 1200 Starcoins, ale co mi w sumie? Kupię jednego konia. Ale prędkość zabójcza, ile mam jazdy? 16. Ej, bo mój koń się źle czuje, musimy go nakarmić, czekajcie. Kiedyś w ogóle było tak, że konia można było tylko i wyłącznie ogarnąć na terenie jakiejś stajni, nie? A teraz można wszędzie. Jest to wygodne, ja nie mówię, że nie, ale to miało swój klimat dla mnie, to mi się podobało, a teraz już tego nie ma. Kim jesteś i czego chcesz? Pieniędzy. Stajnie Moorland mogą zostać wyburzone, potrzebujesz mojej pomocy? Zapomnij, nie moja sprawa. Thomas Moran poślubił moją córkę, żeby zdobyć ziemię. Ale dalej, jakim cudem Jasper może winić Thomasa za to, że jego żona zmarła przy porodzie? No bez sensu to jest totalnie! Dobra, lecimy. Z szacunku dla córki przez 20 lat pozwolałem mu żyć na mojej ziemi. Ale to już koniec. Get może ją przejąć. Thomas i jego chłopak sobie poradzą.
Jezu, w ogóle jakby nie uznawał swojego wnuczka. A teraz zmykaj, powiedziałam ostatnie słowo. Nie widzisz, że mam kupę roboty? Stodoła nie posprząta się sama. O, a może panu pomogę? Co takiego? Nie przeraża cię moja opryskliwość? Katrin pracowała ze mną w stodole, kiedy była w twoim wieku. Twoja pomoc chyba będzie miła. Przypomnij mi o starych, dobrych czasach. Pomożesz mi posprzątać stodołę? No, zaproponowałam. Bierzemy się za robotę, tak? Lecimy, lecimy z tym. Ale animacja w ogóle, no kurczę, takie nowe rzeczy. Ale Jasper dalej jest stary, więc przynajmniej coś. W ogóle... To nie wygląda na śmieci. Kocyk dla dziecka, zdjęcie ze ślubu. List zaadresowany tata. To skrzynia z rzeczami Katrin. O kurczę. Ej, robi się ciekawie. Co ty robisz za rzeczami Katrin? Najpierw oferujesz pomoc, a teraz przypominasz mi o żałobie? Wiedziałem, że nie powinienem ci ufać. Jest zaadresowany do mnie, daj mi go. Kocyk dla dziecka i zdjęcie? Nie obchodzą mnie. Zanieś się Justinowi. Sio! O kurczę, ej, fajne, ciekawe zadania są teraz. Naprawdę. Lecimy. Moim szybkim rumakiem, kurczę. Znaczy, ej, czwarty poziom jest wyższy niż mojej postaci. Wiecie, co jest najgorsze w tym, że mam nowe konto? Te wszystkie reputacje, których nienawidziłam i je skończyłam u siebie, będę musiała robić na nowo. To mnie tak boli, naprawdę. Tutaj jest Justin, tak, tu on zawsze siedzi. Ale Justin już nie wygląda jak Justin, nie pasuje mi do niego. O, cześć Rose, strasznie się stresuję. Buldożery mają przyjechać jutro. Dasz wiarę? Zaraz chyba zacznę rwać włosy z głowy. Porozmawiałem z Mają o przeniesieniu koni w bezpieczne miejsce. Zgaduję, że nie udało ci się znaleźć tego aktu. Masz dla mnie coś od mamy? Chyba nie rozumiem. Kocyk dla dziecka? Ze skrzyni w stodole Jaspera? Znasz mojego dziadka? Jasper uważa, że mój tata ożenił się z mamą tylko po to, żeby mieć ziemię i zbudować stajnię? To niedorzeczne, to był przecież pomysł mamy. O kurczę, jaka kurczę tutaj taka poważna sprawa rodzinna. Kiedy trochę podrosłem, tata pokazał mi parę listów miłosnych, które pisali z mamą. Często wspominała o tym, że marzy o otwarciu stajni, w której jeźdźcy z całego świata będą mogli doświadczyć radości z obcowania z końmi. Tata przejął jej marzenie, a potem przekazał je mnie. Każdy jeździec, który odwiedza stajnię Morland, spełnia życzenia Katrin. O, proszę Rose, zabierz mi do niego, możemy pokazać te listy. Ej, teraz jest nawet słodkie, chodźmy, chodź Jasper, pokażemy mu. O, to było takie słodkie. Ej, tego totalnie kiedyś nie było, mi się wydaje. Się inaczej chyba, a może nie, może ja nie pamiętam po prostu, wiecie, może teraz gadam jakieś głupoty, ale wydaje mi się, że tak nie było. Po co tu wracasz? Wydawało mi się, że dość jasno się wyraziłem. Nie jestem głupi, widzę, że mój wnuk chce wywołać współczucie. Wygląda jak jego rodzice. Co to za papiery, którymi mi wymachujesz?
To pismo Katrin! Ta lista opisująca marzenie mojej córki robią ze mnie głupca zaślepionego dumą. Straciłam syna i wnuka. Nie pozwolę, żebyśmy utracili stajnię. O, nie straciłeś mnie, dziadku. Jezu, ja nie mogę tak. Ja dziękuję, młodzieńcze. <clears throat> W każdym razie muszę dać Tomasowi akt własności. Zanim ten oszust Campbell zniszczy marzenie mojej córki i zamieni je w bloki mieszkalne. Włożyłem dokument do skrzyni lata temu, potem ją oczywiście zakopałem. Teraz tylko nie pamiętam, gdzie to zrobiłem. Jezu, jak można zakopać takie rzeczy, no? Przecież taki list może nawet, nie wiem, wilgoć dostanie, taki list zgnije, czy tam, wiecie, papiery, dokumenty. To jest bez sensu. Co tam mamroczesz o starych ludziach i przechowywaniu dokumentów? No właśnie mówię! Na pewno nie chodzi ci o mnie. Pora kopać, Rose. No stajni jest w twoich rękach. O matko jedyna! Idę kopać w takim razie. Jak tutaj... Oj, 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 oj! Kurczę, mój koń się nie zatrzymał, no. O, tutaj, dobra. O, gwiazdka! Bierzemy. Wspomniałam, że ja nie mam żadnych gwiazdek, Boże. A to ci czasy. Lecimy. Hop, hop. To akt, masz go. Teraz Thomas może udowodnić, że jest właścicielem stajni Morland. Rose, udało ci się znaleźć akt. Zasługujesz na to, żeby osobiście przekazać go Thomasowi i zobaczyć radość na jego twarzy, kiedy zrozumie, że stajnie są bezpieczne. Jo cię kręcę, 700 szylingów? Kurczę. Justin, mam nadzieję, że ty i twój ojciec wybaczycie staruszkowi pogrążonemu w żałobie, że dodawał rodzinie cierpienia. Chcę wam to jakoś wynagrodzić, o ile mnie przyjmiecie. Wystarczy, że pójdziesz drogą, dziadku. Chętnie pokażę ci kiedyś stajnię. Patrzcie, tata idzie. Uuu, i pan Campbell. Justin potrzebuje twojej pomocy z końmi. Campbell jest już w drodze. Jak wielu ludzi wie lub się domyśla, najważniejsza zasada podwykonawcy brzmi: nigdy nie bądź na czas. Uwielbiam wyburzenia, zwłaszcza te tragiczne, kiedy zawsze przyjeżdżamy za wcześnie. <laughs> Ha, ha, ha. Kocham życie. Chwila, co? Udało ci się znaleźć ten cuchnący akt? Dobrze, w porządku. Na razie odchodzimy, ale to jeszcze nie koniec. Dzisiejszą wizytę dopiszemy do rachunku. Plus koszt anulowania usługi. Nie do wiary. Przecież was nie zatrudniliśmy. Szczegóły. Po prostu przeniesiemy sprzęt w inne miejsce. Musimy wyburzyć dom spokojnej starości. Jaki śmiech! Jezu! A tutaj w ogóle jakie tutaj animacje są, no kurczę. No wiem, grafika tutaj nie domaga. Jezu, co? Aha, dobra. Oj, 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 niedobrze. Jest okropny. Oczywiście, że po drodze zniszczył drogę na wzgórze Nilmera. To była ciężka przeprawa. Dziękuję za pomoc w ratowaniu stajni Morland, Rose. Zobaczymy, jak się mają konie, Justin. Może później do nas wpadniesz. Jasper, a może wolisz dziadku? O, jakie to było słodkie!
O, tak, fajnie, fajnie, fajnie. Rozpocznij swój szlak. Tak, ja wiem, jak tego się używa. Za wykonywanie zadań to można dostawać tam punkty. Fajnie, fajnie. Dobra, lecimy dalej. Skryte dokumenty. Co do... Na teren stajni właśnie wparował jakiś zamaskowany jeździec i poszedł prosto do naszego domu. Co ty gadasz? 200 PDA postaci. Jo. Było w tym miejscu coś dziwnego. Ale nie możesz tak włamywać w biały dzień, prawda? Znowu jedzie. Może... Gdzie? O Jezu! A, my ją znamy. O, ale animacje są, ale fajna jest teraz ta fabuła! O nie, wziął akt własności stajni. Jakim cudem udało mu się go znaleźć? Ukryłam go pod łóżkiem. To najbezpieczniejsze miejsce w domu. No totalnie. Wow. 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 Ale teraz ten koń fajnie wygląda. Ja cię kręcę. Za nim, szybko! Szybko, Rose, złap go! No ja szybka nie będę, nie? Ja szybka ogólnie to nie jestem. Dobra, lecimy za nim! Brać go! O matko, jak zniknęła! Co jest? To było takie nagłe, takie mogło być, nie wiem, jakoś tak powoli zanikać, a to było takie boom, nie ma. Dobra robota, przepraszam, następnym razem postaram się lepiej ukryć te dokumenty. Ten koń był dziwny? Dlaczego? Przypomniał ci ducha, sam nie wiem, wszystko stało się za szybko. Jestem pewien, że to był zwykły koń z niezwykle paskudnym właścicielem. Mogłabyś pojechać do ratusza miasteczka Srebrnej Polany? Uuu, odblokujemy Srebrną Polanę! Trzeba tam dostarczyć kopię aktu własności na wypadek, gdyby coś stało się z oryginałem. Już nigdy nie może być choćby najmniejszych wątpliwości co do tego, że to ja jestem właścicielem tej ziemi. 300 PD. No, love it po prostu. Tak to ja mogę wbijać poziom, nie? A, jedziemy, jedziemy. Więc pamiętam, jak ja to robiłam pierwszy raz jeszcze. Czy pamiętam, tak wiecie, przebłyski pamiętam, jak bardzo mi się wszystko podobało, jak w ogóle dla mnie ten świat był taki ogromny wtedy. Ja cię kręcę. No bo to był taki, wiecie, wyczekany Star Rider po czasie, no. Jezu, ale mnie wyrzuciło. Matko jedyna. Wow. O, Justin, to był Justin? Co on tu? Czemu on ma starego konia? Co jest? Ej, stary Justin! Lecimy do ratusza. Jezu, pamiętam, jak robiłam te zadania tylko w starym miasteczku Srebrnej Polany. No, ja jestem fanką starszej jego wersji, ale dobra. Co my tu mamy, młoda damo? Dokumenty własności pana Morland? Rozumiem. Umieszczę je w bezpiecznym miejscu. Nowy poziom! Wow, jaka fajna animacja! Kurczę! Fajne! Jak to do Tan? Spanikowana Tan. Hej, Rose, słyszysz ten łomot lawiny? O, kierowcy Get są tacy nieostrożni. Lawina, którą wywołali, przeraża moje konie. Mój biedny Hieronimo będzie potrzebował mnóstwo smakołyków, żeby się uspokoić. Wiesz może, gdzie jest Loretta? Jakiś czas temu gdzieś pojechała i powinna już wrócić. Chyba że... O nie! Właśnie przyszło mi do głowy coś strasznego. Nie, no chyba ją tu nie przygniotło. Loretta jechała na wzgórze Nilmera, żeby sprawdzić teren pod kątem stworzenia nowego toru do przełaju. A co jeśli dosięgnęła ją lawina? Droga jest zablokowana, nie przejadę ani nigdzie nie widać Loretty. Telefon ze zdjęciem konia Loretty, Bartoka, ustawiony jako tapeta. Ojoj, zły znak. Pojedźmy z tym do tam. Ej, dobra, jedziemy. Ej, to jest mega zły znak ogólnie. To telefon Loretty, nigdy się z nim nie rozstaje, to straszne. Musimy usunąć z drogi przeszkody i znaleźć Lorettę. Uuu, fajnie, fajnie. Potrzebujemy narzędzi, z tym może nam pomóc Konrad, lokalny kowal i specjalista od kopyt. Świetnie się obchodzi z końmi. Hieronim go uwielbia. Jezu, Konrad też ma odnowioną swój domek, więc ja też jestem w szoku, naprawdę. Ale Konrad dalej jest stary, po prostu stary wygląda. W sensie, wiecie, o co chodzi, że ma starą postać, starą jego <laughs> wersję, bo zabrzmiało tak, wiecie. Tatiana, miło cię widzieć. Myślałam, że twój koń nie będzie potrzebował podków przez kolejny tydzień. Z kim do mnie przyjechałaś? To Rose, powiedziałam, że jesteś prawdziwym specjalistą od podków. Cześć Rose, spotkaliśmy się już wcześniej? Nie, to pewnie mam déjà vu. A, no nie masz, nie masz! Tego nie czytam tak szczerze. O, jakaś animacja inna, wow. Jezu, jak jesteś blisko, Konrad! Chcesz mi coś powiedzieć, Konrad? Bo tak nie wiem, kurczę, zrobiło się tutaj, kurczę, ciepło, nie? Oczywiście mówię o ogniu. Siemson Tan. Masz kilof, całe szczęście, to twoje dzieło, więc to tobie powinien przypaść zaszczyt jego użycia. Do roboty. No, do roboty oczywiście. Tan, bo tak, wcale mnie nie wykorzystujesz. Start. Jezu, teraz wszędzie jest to. Ej, bo nie działa. A, bo moja muszę myszką, no dobra. Mogli coś innego wymyślić, bo to jest takie... O. Dobra, zrobione. Udało ci się, Rose, droga jest przejezdna. Hieronim znowu był nie w sosie, więc dałam mu odpocząć w stajni. Nie chcę cię zatrzymywać, pojedź poszukać Loretty. Dobra, znowu stopę dla postaci. No ja to właśnie szanuję. O, to ty, Rose, koń cię rzucił, masz na sobie pełno pyłu. Fuj. Bez urazy, ale spodziewałam się Tan. Siedzę tu już całą wieczność. Dasz wiarę, że wszystkie drogi są zablokowane? A do tego zgubiłam telefon? Miałam już jechać, ale nagle minął nas buldożer Get i spuścił mojego Bartoka, kiedy ten stanął dęba. Telefon musiał wypaść z kieszeni i stoczyć się ze wzgórza. Skoro tu jesteś, to pewnie skały z lawiny zostały już usunięte. Co tu w ogóle robisz? No, szukam cię. Naprawdę? To miło z twojej strony. Dzięki? Ech, przepraszam, jeśli nie byłam zbyt miła. Jak mawia Tan, odrobina życzliwości może wyzwolić u innych to, co najlepsze. Fajna jest. O, to było miłe. Nie mówię, że możesz dołączyć do Bobcatów czy coś, ale chyba mimo tego możemy się kolegować. Co miałam nie powiedzieć przyjaźnić? To i tak był dla ciebie komplement. Nie oczekuj zbyt wiele, Rose.
No dobrze, pora wracać. Jestem pewna, że cały Moorland jest zaniepokojony moją nieobecnością, więc nie zwlekajmy i wracajmy do stajni Moorland. Matko, ona przejechała przez siano, Jezu, jaka cheaterka. Loretta, uspokój się. Jak mówiłam, Bartok jest szybki, nie szkodzi, że byłam pierwsza. Kiedyś pójdzie ci lepiej. <laughs> Jak miło. Mam u ciebie dług, a tego nienawidzę, więc wyrównajmy rachunki. Rose, będziesz pierwszym miejscem, który wypróbuje mój nowy wyścig. To ulubiony szlak bobcatów, ale do tej pory nie był oficjalnym torem treningowym. No to co? Jeju, ile pedala postaci znowu, matko jedyna. Ej, wbije idealnie piąty poziom. Ja cię kręcę. W ogóle to brzmi piąty poziom. Na swoim koncie mam 24, więc jest to przeskok, jest to przeskok. No, ten wyścig znam na pamięć, nie wiecie ile razy go jechałam. O matko. Uuu, srebrny. Kurczę, ja nawet na swoim koncie nie mam takich wyników. Tak szybko? Może faktycznie masz potencjał. O matko. Wiesz, gdzie mnie znaleźć, jeśli zechcesz powtórzyć przejazd. Dzięki, Loretta. Nowy poziom! Piąty! Juhu! Dobra, myślę, że tym pozytywnym akcentem zakończymy nasz film. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, no i do zobaczonka. Pa, pa!